Elo kurwa, leniwe skurwysyny, coś picie, jest sobota, jest ledwo po siódmej rano, a ja odkryłem właśnie prawdopodobnie najlepszy death metalowy kurwa utwór tego roku. Więc kurwa zwlekajcie swoje psiochy i kabany z łóżek i zapierdalać do głośników na pełną kurwę. Bo oto przed państwem król ciemności kurwa, Mako w piosence Bułka. Ty pierdolisz lamusie, kurwa, daj oko otworzyć, jaki Mako, jaki król ciemności. Check this gówno, made.
I nie wiem, czemu tak dziwnie na nią patrzysz się, bo nie pozwolę ci jej. Moja bułka jest taka malutka i taka słodziutka, chyba popłaczę się. Moja bułka jest taka świeżutka i taka mięciutka.
Kurwa, jak to buja, kurwa. Jak to siada, jak sam Lucyfer dupą na mordę. A wy Mako, kurwa, dojebałeś nutę w chuj.
Bułką. To, co w bułce jest najlepsze, to jej delikatne wnętrze. Bułka miękka jak poduszka, powędruje mi do brzuszka.